Dzień dobry, tu Milena z bloga e-przepisy kulinarne. Dzisiaj zapraszam na sałatkę ryżową z ananasem, kukurydzą i marynowanymi cebulkami. Jest szybka i prosta do zrobienia. Świetnie nadaje się na wszelkiego rodzaju imprezy, a także jako lunch do pracy, gdyż jest bardzo sycąca i pyszna. Do przygotowania sałatki będziemy potrzebować sto gramów ugotowanego na sypko ryżu basmati lub parabolicznego, puszkę kukurydzy, sześć plastrów ananasa z puszki, cztery jajka ugotowane na twardo, sto gramów cebulek marynowanych, sto gramów sera żółtego, dwie i pół łyżki majonezu, sól i pieprz. Ser żółty kroimy w kostkę. Jajka obieramy i kroimy w kostkę. Ananasa również kroimy w kostkę. Cebulki drobno siekamy. Wszystkie składniki przekładamy do jednej miski. Dodajemy majonez i przyprawy. Mieszamy dokładnie. Sałatkę podajemy po schłodzeniu. Link do przepisu na moim blogu znajdziecie w opisie filmu. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.